Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Manju, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, pojawiły się ważne mecze, także fajnie można w końcu jakieś paczki sobie porobić. Przede wszystkim są one wymienne, także będzie jakiś zastrzyk do gotówki, jakieś tam karty, także no jestem mega zadowolony, że takiego się pojawiło. Także oczywiście sobie to zrobimy na tym materiale, no i zobaczymy, co ciekawego z tego trafimy oczywiście. Jeżeli chodzi o wymogi, to prezentują się one następująco. Myślę, że są całkiem przyjemne jak na start. No takie w sumie typowe, w zeszłym roku, z tego co pamiętam, też te wymogi początkowe nie były takie trudne, także fajnie, że wrzucili to wymienne, fajnie, że gdzieś tam nie zaprzestali tej tradycji, że ważne mecze są zawsze wymienne, także można się z tego jak najbardziej cieszyć. No to co, zabieramy się za te SBC-ki, no i widzimy się na openingu. Powiem wam, że przy tym nowym systemie zgrania trzeba się nieźle napocić, aby, słuchajcie, zrobić te SBC-ki ważne mecze. Ale mamy pierwszą paczkę gotową, także lecimy. Ma piłkarzy Elektrum, także zobaczymy. No niestety srebrna karta, tylko to będzie Bacicha, nie wiem jak się wymawia. No i oprócz niego nic ciekawego, raczej tutaj nie dostaliśmy. O, Andre Almeida, może o 4000 monet, jak najbardziej spoko. Mamy to, słuchajcie, po długiej batalii, kolejna paczka ląduje na rejonach, także zobaczmy, ma złota paczka piłkarzy Prime. A, no niestety Lobotka tylko i wyłącznie, także no z tej paczki raczej milionów monet nie będzie, ale taki Wilson, wtedy też, że teraz jest problem z tymi kartami, to za 2000 na pewno się sprzeda, także no myślę, że jakiś tam profit z tego będzie. No to lecimy, słuchajcie, mieszana paczka piłkarzy, zobaczmy jaka karta, chociaż jest to złota. Jest to Marcos Llorente, tak jest, 84 trafiony, fenomenalny traf, bo ta karta będzie dużo warta, także słuchajcie, jesteśmy w tym momencie zarobieni. No i dobra, słuchajcie, udało mi się wykonać wszystkie SBC, słuchajcie, w SBC, tym ostatnim Anglia-Niemcy jest błąd, musicie mieć środkowego pomocnika na 0 zgrania, wtedy wam, słuchajcie, to przejdzie, będziecie mogli te SBC na spokojnie sobie skończyć, bo miałem ten błąd i nie mogłem sobie z tym poradzić, ale tam zajrzałem na Twittera i problem odnalazłem. Także lecimy, słuchajcie, z paczką, no i zobaczmy, jaka karta tutaj będzie. Ona na 82 oceny ogólnej, o, Anderson Talisca, całkiem fajnie wyglądająca karta, niestety nic nie jest warta, ona na chyba to samo, dokładnie tak, także no z tej paczki raczej większość poleci na Quixel. No co, słuchajcie, przechodzimy do paczki za skończenie całego segmentu ważnych meczów, także zobaczmy, 80+. No niestety jest to karta z Copa Libertadores Rojo. O, oprócz niego, słuchajcie, Walkout Coman oraz Roberto Firmino, także paczka, słuchajcie, jak najbardziej na plus, no z tych ważnych meczów to jestem, no myślę, z 50 tysięcy minimum na plus, także jestem jak najbardziej z tego wszystkiego zadowolonym. O co, słuchajcie, na samo zakończenie odcinka złota paczka premium z podglądem, także zobaczmy, co ciekawego dzisiaj dostaniemy z tej paczki. No jest to Dawid Soria, czyli najprawdopodobniej nic ciekawego w środku tutaj nie dostaniemy. No jest Malen, co prawda, ale raczej Malen fortuny kosztować nie będzie, ale są dwie karty zmiany pozycji, ok?
A czyli w sumie paczka taka nie najgorsza. Lekki minus z tego można pewnie wyciągnąć, także no, może ją kupię. Dobra, słuchajcie, paczka była całkiem spoko, zwróciło z niej monetę, także otwieramy drugą paczkę z podglądem, no i zobaczmy, co ciekawego tym razem nam poleci. No, Eriksen 82 ocena ogólna, niestety karta niegrywalna, ale słuchajcie, Timo Werner w środku, także z tej paczki na pewno będę na plus, także fenomenalny traf po raz kolejny w tym materiale. No to co, słuchajcie, lecimy z trzecią paczką z podglądem w tym materiale, no i zobaczmy, co tym razem na nas czeka w środku. Chyba Bonucci 84, ależ leci z tych paczek, powiem wam. Myśliwy między nimi jeszcze, także no z tej paczki chyba też na jakiś plus można wyjść, także no można być jak najbardziej z tego zadowolonym. Słuchajcie, zobaczyłem, że Bonucci ma zrypane widełki, także nie będziemy go sobie kupować. Także to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście chwalcie się poniżej w komentarzu, co tam wam wyleciało z ważnych meczów. A my co? Widzimy się w kolejnych odcinkach i do usłyszenia, do zobaczenia i cześć, cześć!